Witam wszystkie byki i zapraszam serdecznie na prognozę miesiąca września. Miesiąc wrzesień przedstawia się bardzo intensywnie, bardzo ekspresyjnie i dynamicznie. Oczekujemy tutaj dużo ognia, dużo y, różnych y, niekoniecznie korzystnych działań, czy też destrukcji, jeżeli chodzi o politykę, jeżeli chodzi o sytuację w świecie, a w życiu każdego z nas Mars od dziesiątego września do trzynastego listopada nakazuje przede wszystkim zwolnić tempo. Mars jest energią. Jak działamy, gdzie kierujemy energię, czy sensownie kierujemy tą energię, co chcemy zdobyć, w którym kierunku jedziemy, w którym kierunku wyruszamy. I tutaj podczas biegu wstecznego, czyli od dziesiątego września do trzynastego listopada, proponuję nic nie rozpoczynać, a jeżeli chcecie wejść w jakieś nowe projekty, otworzyć własne działalności, inwestować pieniądze, spotykać się, czy jakieś ważne przedsięwzięcia, podjąć jakieś decyzje, czy też także wyjechać, bo Mars to na przykład motor, to proszę wszystko mi załatwić do dziewiątego. Tak? Podczas bowiem, gdy Mars będzie w biegu wstecznym, musicie już założyć, że potrzebujecie na wszystko więcej czasu, że potrzebujecie więcej energii, że jakąś normalną czynność, którą wykonujecie w szybkim tempie, może się okazać, że pojawi się tutaj dużo przeszkód i trzeba będzie jakąś normalną czynność, gdzie potrzebowałeś, załóżmy jednej godziny, teraz będziesz potrzebował trzy, tak? Czyli że po, po, po prostu e, trzeba będzie cierpliwić się. Ty jesteś znakiem cierpliwym, ty jesteś znakiem spokojnym i ja mam nadzieję, że <clears throat> sobie w tym miesiącu poradzisz, ponieważ dla Ciebie są bardzo dobre aspekty. Słońce znajduje się w znaku Panny i tutaj pozostaje do dwudziestego drugiego. Tutaj będzie odbywał się także nów Księżyca i ze Słońcem w znaku Panny, czyli trygon, boski aspekt, oznacza to czas na przyjemności, czas na radości, czas na relaks, czas na miłość, czas na e, jakieś e, czynności związane z Twoim hobby, z Twoimi pasjami, swoimi, swoimi zainteresowaniem, ale także pozwolenie sobie na relaks, na odpoczynek, na zabawę, na ekscytację, tak, nawet dlatego, że Słońce znajduje się dla Ciebie w piątym domu. Drugiego odbywa się bardzo ważna te pełnia w znaku Panny i dla Ciebie ta pełnia odbywa się w sekstylu i jednocześnie jest wielki trygon Ziemi. Słońce stoi w trygonie do Urana w Twoim znaku i to jest super, super czas, ponieważ mogło tutaj się coś wytworzyć, coś wielkiego. Ten wielki trygon Ziemi, tak jak gdyby utrzymuje się, bo Słońce będzie jeszcze w trygonie do Saturna siedemnastego podczas nowiu w Pannie, dla Ciebie znowu w trygonie, czyli same nowe możliwości, o skonkretyzowanie jakichś marzenia, jakiegoś marzenia, o e, zmianie materialnej przede wszystkim, tak? Czyli znak byka, panny i koziorożca to jest materia. E, o zmaterializowanie i doprowadzenie do finału, do konkretu, ta, tak to nazwę, jakiegoś marzenia, które może w danym momencie nie jest jeszcze sprecyzowane. I u Ciebie chodzi o nowe szanse, nowe możliwości y, związane z grupami, social mediami, z przyjaciółmi, y, z pracą, kto pracuje online, kto pracuje na jakichś portalach, kto pracuje z internetem, to będą jakieś nowe możliwości, realizacja właśnie jakiegoś marzenia i jakiegoś życzenia, czegoś nowego. I przede wszystkim tutaj kto z Was chce, czy chce na przykład pracować, pracować z internetem, czy też wszystkie inne prace, na przykład na YouTube, na social mediach ogólnie, czy na Facebooku, czy na innych programach, które gdzie tam pracujecie, to jest możliwe, że pełnia jest zakończeniem, czyli zakończeniem czegoś, może zakończeniem jakiejś niewiary i wejściem konkretny, z konkretnymi czynami, z konkretnymi decyzjami. Do dziewiętnastego można jeszcze działać. Super, wszystkiego dobrego. Do piątego Merkury, Merkury znajduje się w znaku Panny i świetny czas to jest właśnie tak, że razem z tym trygonem i Słońcem Merkury znajduje się w swoim znaku w Pannie i ma ogromny wpływ na zarabianie pieniędzy, na zarabianie pieniędzy i tworzeniu zabezpieczeń, przede wszystkim Twoim hobby, Twoimi pasjami, Twoim zainteresowaniem. Konkretny jakiś projekt, który jest projekt kreatywny, tak? Czyli także związany z tym, co umiesz robić namacalnie. Bardzo dobry czas na zarabianie pieniędzy, na wejściu w kontakty, na rozmowę, na rozmowę z, z różnymi ludźmi, ale także przede wszystkim rób to, co lubisz, rób to, co kochasz, tak? Jeżeli to będzie przede wszystkim, bo tutaj widzę, że ta, dostarczy Ci to wiele radości. Następnie Merkury przechodzi do znaku Wagi, gdzie pozostanie do dwudziestego siódmego września i w znaku Wagi chodzi o dzień codzienny, chodzi o harmonię, chodzi także o pracę, chodzi o zorganizowanie sobie takiego dnia codziennego, aby było przyjemnie, abyś miał czas <clears throat> po pracy na relaks, na odpoczynek, zajęciu się zdrowiem, może tematy innego, innego odżywiania, może tematy sportu, może będziesz chciał tutaj coś zrobić, czy zająć się jakimś sportem, ale w wadze może to być coś spokojnego, to mogą być jakieś zmiany właśnie w odżywianiu, czy też zmiany, zajęcie się przede wszystkim także temat w pracy, czy praca Czy praca jest zharmonizowana z dnia codziennym, gdzie możesz wszystko sobie, tutaj będziesz coś przeorga-, przeorganizujesz sobie. Dziewiąty jest bardzo dobry dzień. Słońce w znaku Panny ustawia w trygonie do Jowisza. Tak? I tutaj coś związane właśnie z Twoim hobby, z Twoją pasją, z Twoim zainteresowaniem w trygonie do Jowisza. Ten Jowisz będzie wyruszał trzynastego w bieg prosty. Będzie jakiś pomysł, jakaś idea. To może być związane ze współpracą i kooperacją za granicą. Jowisz wyruszający w bieg prosty w tym miesiącu trzynastego, a Saturn dwudziestego dziewiątego. Tematy ekspansji i zabezpieczenia były do tej pory zahamowane przez te planety. I teraz od trzynastego, tak, ten Jowisz stojący w trygonie, w Koziorożcu, raz na dwanaście lat wykorzystaj to. Nowe plany, nowe wizje, nowe cele, może chęć nauki, może studia, może poszerzanie swoich horyzontów. Te osoby z Was, które chcą wyjechać, mają, wyjeżdżać, mają tutaj bardzo, ba, bardzo dobry czas. Jednocześnie nowe, wyższe cele życiowe. Saturn to wszystko będzie zatwierdzał, jednocześnie współpraca, kooperacja za granicą, ale przede wszystkim poszerzenie swoich, swoich horyzontów. Jakaś nauka, pisanie, publicystyka lub też jakiś cel wyższy, który możesz tutaj nagle w szybkim tempie, w, szy-, w szy-, w szybkim tempie osiągnąć. I dziesiątego Mars, który znajduje się cały czas za Tobą, wyrusza w bieg wsteczny, tak? Czyli od dziesiątego do trzynastego, tak jak ja, tak jak już opo-, opowiedziałam, razem z tym Marsem przede wszystkim nie wszystko będzie od razu możliwe, na wszystko potrzebujemy więcej czasu, więcej, wie-, więcej cierpliwości. Ty masz tego Marsa w dwunastym domu. Mars ustawia się za Tobą, co oznacza, że będzie to taki czas przemyślania przede wszystkim, czy też zastanowienia się, czy też praca samym sobą, czy jestem sam ze sobą w harmonii. Niektórzy z Was będą się uczyć, niektórzy z Was będą może e, jakaś praca w ukryciu, jakiś projekt w ukryciu, co, co jeszcze nie pokazujesz. <clears throat> To może być zajęcie się channelingiem, zajęcie się astrologią, zajęcie się jogą, medytacją, pracę przede wszystkim lub też nauka, na, nauka czegoś i tutaj będziesz zmieniał, tak? To może być medytacja, joga, no przede wszystkim zajęcie się sobą, co nie ma być, ponieważ Mars w biegu wstecznym w dwunastym domu może oznaczać powrót jakichś eksek czy eksów. Uwaga, proszę to nie wcho-, Nie, nie, nie wchodzić w to, bo przyniesie to duże kłopoty, to jest pierwsze, ale też drugie, że te osoby, które nagle pojawią się jakieś tam przeszłości, nie będą to osoby na, na stałe, czyli szkoda zawracać sobie głowę. Saturn, Jowisz, Pluton i planety w znaku Panny, to Słońce stoi do dwudziestego drugiego w pięknym trygonie, że warto otworzyć się na nowe, ale to są ba- bardzo dobre aspekty, jeżeli chodzi o cały miesiąc i o zarabianie, i o hobby, i o pasję. Nie należy tutaj sobie zawracać głowy czymś, co naprawdę tutaj yy, z góry już mówię, że, że nie będzie na stałe. <clears throat> Tak? Te osoby, które zajmują się ezoteryką, tematami spirytualnymi, które zajmują się channelingiem, które zajmują się tarotem, które, za, które się uczą, które pracują na, nad jakimś projektem, lub też jest to bardzo dobry czas przemyślanie jakiejś aktywności, którą właśnie wcześniej robiłeś, którą może porzuciłeś lub też myślałeś, nie wierzyłeś w siebie, tak, że to ci się uda. Tutaj jest, że ta aktywność może być zreaktywowana, że w to wejdziesz, że tym się zajmiesz i następnie Mars będzie w styczniu przychodził do Twojego znaku, tatą, i tutaj się pokażesz nam z tą swoją nową, ciekawą aktywnością, która, która ma być takim ogniem, tak? Która ma Ci dodawać skrzydeł, która ma ekscytować, która ma dodawać Ci przede wszystkim energię, a nie zabierać tą energię i marnować przy okazji czas. Czyli yy, zostawić to przede wszystkim. dwudziestego, dwudziestego dziewiątego, jeżeli Merkury przechodzi do znaku, do znaku Skorpiona i ustawia się w opozycji razem z tym Merkurym w znaku Skorpiona, będzie z jednej strony chodziło o nowe kontakty, pojawienie się nowych kontaktów. W znaku Skorpiona chodzi o współpracę, kooperację i pieniądze, zara-, zarabianie pieniądze, pie-, pieniądze innych. Z drugiej strony może być, że od dwudziestego dziewiątego te kooperacje, te współprace, czy też te relacje, jeżeli chodzi o relacje prywatne, które nie pasują, no to może być, że byki będą zakańczać, będą finalizować, tak? Bo Merkury jest w opozycji, to może być też nie. Te osoby, które chcą coś rozpocząć, rozpoczynają do dziewiątego, następnie przyglądają się, czy też dają sobie czas na daną współpracę, na danego nowego partnera, bo takowi będą się także tutaj pojawiać razem z tym Merkurym, czy jakieś propozycje, jakieś zaproszenia. Dałabym sobie czas na konkrety później, czy też finalizację tych decyzji od trzynastego, od trzynastego listopada. dwudziestego dziewiątego Saturn przechodzi w bieg prosty. Juhu, bardzo dobry czas, tak? Czyli Saturn, planeta karmy, planeta przeznaczenia, jednocześnie stoi w trygonie.
I Jowisz będzie już w trygonie w biegu prostym. Tak? Pluton będzie jeszcze w biegu wstecznym, on też stoi w trygonie, czyli tutaj jest jakaś transformacja, tutaj przemyślasz jeszcze te swoje, swoje cele, cele wyższe, ale <clears throat> razem z Jowiszem, może i z Saturnem w biegu prostym od dwudziestego dziewiątego. dwudziesty dziewiąty nie jest dniem do podejmowania jakiejkolwiek decyzji, czy też forsowania czegoś na siłę, bo Saturn będzie stał z Marsem w kwadracie, tak jak dzisiaj dwudziestego czwartego, że nie wszystko da się od razu tutaj zrobić, czyli ten dwudziesty dziewiąty już bym zaznaczyła na, na czerwono, nie podejmuję tu żadnych decyzji. Razem z Saturnem wyruszającym w bieg prosty jest świetny czas, jeżeli chodzi o Ciebie, o właśnie decyzje związane z nauką, z rozwojem horyzontów, studia, dyplomy, doktoraty, magistry, wyjazdy za granicę, kontakty za granicą, nowe, nowe propozycje, wszystko, co jest związane z nauką, z przekazem wiedzy, z przekazem informacji, ale także z zagranicą i z poszerzaniem horyzontów. I tutaj będzie ciak, ciak, ciak. Wszystko będzie do siedemnastego grudnia zabezpieczone, zatwierdzone na stałe. Chodzi także o Twoją ekspansję, o Twoje szczęście, o realizację marzeń. Wykorzystaj tego Saturna do siedemnastego grudnia. Następnie Saturn będzie przechodził do Wodnika i to jest już zupełnie inna sytuacja. Tak, czyli transformacja trwa na całej linii, ale jeżeli chodzi o byka, widzę tu więcej inspiracji, więcej radości, więcej przyjemności. Przede wszystkim praca tutaj z tym, to, to słońce w znaku, w znaku Panny i ten nów w znaku Panny, zrób konkretny cel, zrób sobie plan, ponieważ ten wielki trygon, który utrzymuje się yy, i trwa jeszcze aż do siedemnastego prawie na niebie, tak, bo słońce wtedy stoi w trygonie do Saturna, te cele, te marzenia, które na początku miesiąca wydają się jeszcze jakieś niekonkretne, mogą tutaj w krótkim czasie być rzeczywistością, mogą być namacalne i mogą Ci dać zabezpieczenia na następne lata. Ja dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do subskrypcji mojego YouTube kanału, zapraszam do konsultacji i do nauki astrologii online. Wszystkie informacje znajdują się pod nagraniem. Pozdrawiam Was i życzę wspaniałego miesiąca.